O, witam na superowym kanale na YouTubie. Wbijamy dzisiaj bo na rangę dwudziestą piątą. Moją pierwszą w ogóle. Więc lecimy. Dwóch, puka- dwóch pucharków mi brakuje, więc czwarte miejsce już mamy. No i my się nie sojuszujemy. No i Darryl w krzaku kampi. Zaebiście. No i mamy ziomów. No i Tara nie jest ziomem. Będzie trzeba kogoś tutaj zabić chyba. Dalej dziesięć osób jest, ale no. Superowo. No już dziewięć osób. Hmm, zaatakować go czy nie? Chyba nie. No i łatwiutko. I piąte chyba. Czwarte jest. Mamy dwudziestą piątą rangę. Zaebiście.
Jak będzie siedem łapek w górę, to będzie kolejny film. Chyba.